Lekcja druga. Poznajemy się.
Dzień dobry, dzień dobry. Podaj mi rękę, uśmiechnij się miło, zaśpiewaj piosenkę, by dobry dla wszystkich był każdy dzień. Mów zawsze te słowa, dzień dobry, dzień dobry, niech będzie dobry dzień. Mów zawsze te słowa, dzień dobry, dzień dobry, niech będzie dobry dzień.
Co słychać? Jak leci? Co słychać? Jak leci?
Świetnie. Bardzo dobrze. Dobrze.
Tak sobie. Źle. Bardzo źle. Fatalnie.
Nic nowego. Po staremu.
Świetnie. Bardzo dobrze. Dobrze.
Tak sobie. Źle. Bardzo źle. Fatalnie.
Nic nowego. Po staremu.
Dialog pierwszy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co u pani słychać?
Dziękuję. Wszystko w porządku. A u pana?
Tak sobie.
Dialog drugi.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Co u pana słychać?
Dobrze, po staremu. A u pana?
Bardzo dobrze.
Dialog trzeci.
Siema, jak leci?
Fatalnie. A u ciebie?
Świetnie.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.